Witajcie wszyscy.
Siema, z tej strony Maciek i Tata.
Biegnie.
Dzisiaj sobie przetestujemy, no powiedzmy, Pirate Bomb od Pyro Moravii, czyli to jest producent z Czech, chyba, tak, Czech, Czechy.
Nowość.
Pyro Moravia. E, dostaliśmy to pudełeczko od Fajerwerkishop, więc dziękujemy panu Michałowi za przesłanie nam tych petard do testu. Link znajduje się w opisie. Sklep znajduje się w Poznaniu na ulicy Chełmońskiego cztery. Także tak. E, cena za takie pudełeczko niby dwa euro sześć złotych. Nie wiem, czy to tak było, czy taka cena jest. Albo trochę wyższa, nie wiem. E, ale mamy tutaj tył opakowania, dwa tysiące dziewiętnasty rok, certyfikat C F dwa. E, no.
Zabłyskowe petardy.
zero przecinek piętnaście grama na sztukę, trzy gramy na paczkę. E, kod produktu P F F B zero zero siedem, kod kreskowy, jakiś tam recykling. Czy ja wiem, czy do recyklingu to się nadaje? Chyba nie. No. Nie wiem, to nie jest recykling, co to jest?
Fajnie.
Nawet nie wiem, co to jest za symbol.
Ja też nie wiem, synku.
Jakiś, no, nie no, tu już nic nie ma.
Nie naumiony jestem, nie od symboli tu jestem, tylko od testowania pirotechniki.
No.
No.
Takie coś, mamy ładnego gościa. No i tak to wygląda.
Szata graficzna bardzo fajna, zobaczymy jak będą strzelać. O.
Petarda.
Też ładnie wygląda.
Mogliby się postarać.
No co, jak mogliby się postarać? Ładna jest.
No tutaj nie dochodzi, ale...
Co nie dochodzi? To i tak do, będzie do wybuchu, więc nie musi nic dochodzić do niczego.
<laughs> No jakość wykonania świadczy o sile.
Musi, musi, mu, musi dojść do, do eksplozji, synek, a po, to, potem to jak się chce, tak? Też mu, mu coś nie dochodzi, jaki też wybredny.
No pewnie, że tak.
No.
No recenzja to recenzja. Trzeba się do czegoś przyczepić.
Tak, się przyczepiaj.
Dobra.
Teraz zobaczymy, jak ładnie strzelać ta petardka.
Uhu.
Czyli jest moc.
Oj. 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 No powiem, że eh, no, nie są rewelacyjne.
Co ty chcesz? Dobra, dawaj, robimy karabinek.
Ty w sumie? No karabinek tylko.
No.
Podgarnek się nie opłaca. W trawę też nie, bo to większych szkód no nie zrobi. Trochę jak taki korsarz. No zero piętnaście, no ale... Made in China. Czego się spodziewać? Dobra.
Odpalaj.
Ty, o nie, podpaliły się. Ty!
O, wszystkie weszły.
Wszystkie poszły, ale widzisz, ładny odrzut mają, zobacz.
Ej, konfetti to poszło jakieś.
No, konfetti. Kurczę.
Już jedna kreska, co ten aparat szwankuje?
Bo mamy dość chłodno, synku, dlatego jest jak jest, tak?
Trzy minuty filmu to jest najkrótszy filmik na kanale Maciek i Tata, kurde.
No. Pirate Bomb.
To będzie chyba jako bonusowy filmik, no bo wrzucać to, no, dwa razy w tygodniu, w tym jeden filmik, no. Będzie, no to, nie wiem, wrzucę kiedyś tam trzy. Nie wiem, kiedy to będę.
Nie za mocne, nie za słabe, to zabawy w sam raz. Moi drodzy, to jest moje zdanie, tak?
No dokładnie tak, no.
Każdy oceni, czy warto, czy nie warto. Jak ktoś lubi, ma sąsiadów, którzy nie lubią, żeby głośno strzelać, to <laughs> nadawają się.
No. No.
Ptaszka jakiegoś wystraszycie, kota by nie za bardzo, no ale ptaszka może by się coś dało radę.
Nie no, kot chyba ucieknie, no.
No. Także ile tu mamy sztuk w opakowaniu jeszcze raz powiedz?
Może kocur nie. dwadzieścia.
dwadzieścia sztuk, więc jeśli tu cena jak, jak podaję sześć złotych, tak, i lub dwa euro, no nie wiem.
No. No to, no, w miarę.
Za te pieniądze warte zakupienia.
No.
Gdzie są dostępne, będziecie wiedzieli, bo w opisie.
Fajerwerkishop.
Także bądźcie z nami, subskrybujcie, komentujcie.
Tak.
My Michałowi dziękujemy za podesłanie tej pirotechniki. Żegnamy się. Na razie.
Siema.